To. No i jesteśmy w Imperium Jajcarni Dziedziczki. To jest jeden z wielu budynków, które zautomatyzowane mają wysiadywanie jajek. Niesamowite uczucie. Kury są bardzo zaciekawione, kto przyszedł je odwiedzać. Jest bardzo ciepło w środku, przyjemnie, nie jest duszno, filtry działają. Czuć wyraźnie i tutaj pod tymi są urządzenia, które zbierają jajka i przesuwają na koniec tego pomieszczenia. Budynków, oj, trochę się wystraszyły. Budynków jest 8 i jajka produkowane są później na proszek jajcarni. To jest dosyć chyba znana rodzina tutaj w tej wsi. Proszę, jedzenie mają, wodę mają. W ogóle nie czuć nieprzyjemnego zapachu. Jest przyjemny zapach, jest zapach kur, na pewno zapach kur, ale też jest czuć zapach jedzenia. O proszę, tutaj maszyny są, które co chwileczkę zbierają na taśmociągu jajka. Przynajmniej mnie się tak wydaje, później się dowiem reszty. Tak samo gdakają po chińsku, jak i po polsku, chociaż takim bardziej chórem. W gruncie rzeczy wszystkie mają jedzenie. Oj, wściekły się. Zobaczyły twarz obcokrajowca. Tutaj chyba jest zbierane co pewien czas. Oj, one się cały czas podrywają. Dużo mają wolnego miejsca, z tego co zauważyłem. Raz, dwa, cztery, sześć na klatkę. No to chyba na całym świecie. No i przed nami są filtry. Widziałem, właśnie wymieniali tam filtry. Takie potężne, duże stojące filtry, które chłodzą i nagrzewają, ale też wymieniają powietrze, no bo chyba zwierzaki muszą mieć świeże powietrze, żeby jeść i robić jajka. Proszę. Wow, ale kurzą? Jak się wściekną, to strasznie kurzą tym. No i tak się jest miliarderem jajcarnym. A na razie to prowadzi... Wow, tu są pióra się zbierają z tym, tu dalej chyba nie ma przejścia, ale zaraz nie, spróbujemy przejść. Tu są filtry. Tu są filtry. Przejdziemy. Czuję się jak National Geographic oglądając to. Aha, czyli tu są urządzenia, które odchody odprowadzają i wydzierają te pióra od tych zwierzaków. Bo one chyba cały czas tracą. O, te są bardzo zainteresowane. I które cały czas chyba tracą te pióra, stąd też te filtry są. Oj, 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 ale kurzą, jak się wściekają. Ale jest dużo wolnego miejsca.
Duże, świeże powietrze jest w środku. Przede wszystkim jest ciepło, także one mają ciepło. Także chyba musi to być albo chłodzone, albo podgrzewane. Tych takich budynków jest 8. Każdy ma raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Takie główne ulice. No i te jajka są produkowane na rynek. A później będzie, mam nadzieję, że mi się uda zobaczyć, nakręcić. Chociaż chiński Nowy Rok, także nie wiem, czy będę mógł nakręcić tą fabrykę, która produkuje proszek jajcarski do przemysłu piekarniczego, do przemysłu ze słodyczami, czy tam gdziekolwiek się jajka wykorzystuje, McDonaldy, nie McDonaldy, ten proszek z jajek zagęszczacze. Jest to ogromny biznes tutaj. To jest prowincja Anhui, gdzieś tak między Anhui a gdzieś północna Anhui. Nawet nie wiem, gdzie jestem. W pewnym momencie straciłem. Bardzo ciekawskie są. Proszę bardzo, jajeczka. Ciach, ciach, ciach. I chyba to jest, tak, to jest jakiś pas transmisyjny chyba, który wyczuwa, jaka jest ciężar, czy jest wystarczająco jajek i on je później przerzuca do maszyny, która zbiera te jajka. Cały jestem w piórach, bo co chwileczkę dotykam kabla tutaj, a na tych kablach są pióra albo o nie, jeszcze to jest czwarte piętro, czyli jedno piętro, drugie piętro, trzecie piętro. I tak się właśnie buduje imperium kurzarskie. Byłem kiedyś w Alabamie w takiej wielkiej kurzarni, ale tam to było potwór kurzarnia i kury nie miały tyle miejsca z tego, co tutaj mają te kury. Tam kury były pozamykane w takich jednoosobowych klatkach, na takich przestrzeni, gdzie przesuwały się i praktycznie nie miały żadnego ruchu. O i tutaj na końcu są urządzenia, które zbierają jajka i są pracownicy, ale że jest chiński Nowy Rok, to nie ma pracowników. Jest troszeczkę jajek pozbieranych. Proszę, tutaj świeżutkie jajeczka, takie proste, jeszcze upaprane. Zdarzało mi się część oglądać, jeść tych jajek wcześniej, bo dostałem w prezencie. No jest różnica, powiem wam. Jajko kupowane w sklepie, a jajko kupowane właśnie z takiej jajcarni. Jajko kupowane z takiej jajcarni jest słodkie. Jest czerwone żółtko, jest gęste i jak sobie na przykład idąc na siłownię, jak sobie załóżmy na szybko wbiję dwa jajka, trzy jajka przed siłką, to czuć, że ma się siłę i kopa do pracy. Szczególnie z rana lubię sobie zaczynać ad ovo, od jajka. Natomiast jak kupię jajka w sklepie, to czuć, że to jest woda, że to jest karmione. Tutaj czym to jest karmione? Zaraz zobaczymy, czym to jest karmione. Kukurydza. Kukurydza.
Tu kukurydza i coś jeszcze, dopytam się więcej. Jestem cały już upaprany tym wszystkim. Może robotę tutaj znajdę. Dziedziczka nie chce przejąć tego, ale będzie musiała to przejąć z tego tytułu, że to jest ogromna fabryka pieniędzy, jajka. Jajka podrożały szczególnie po pladze chyba na całym świecie. No w Stanach też podrażały. Z pewnego czasu skoczyły tam z 89 centów na 2,49, a później nawet i na 4,5 dolara za 12 jajek. Spodziewałem się, że w Chinach będą miały gorsze warunki i że to będzie jakieś bardziej nie, jakby to powiedzieć, niezaawansowane miejsca, ale jest przyjemne warunki są dla pracy do pracowników, przyjemne warunki też dla kur. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć na klatkę. Pytałem się wcześniej tutaj tych pracowników, co pracują. Oni w okresie wiosennym, oni rotują te klatki i otwierają u góry te sufity i rotują <coughs> też te kury. Dodatkowo do biznesu jajcarskiego, a proszę następny, białe złoto, żółte złoto, jajcarne złoto. No oczywiście również jest biznes mięsny, bo to jest druga część tego biznesu mięsnego, ale tej części akurat nie udało mi się ogarnąć, jak to wygląda. Prawdopodobnie sprzedają chyba po jakimś okresie wylęgu czy żywotności do produkcji mięsa, ale oni już się nie zajmują produkcją mięsa. To są tylko, ten biznes tutaj to jest jajcarnia. Jest czysto, jest zamiecione, patrzcie, nic się... Są święta, ale pracownicy wciąż są. Jest zamiecione i cały czas widać pracowników chodzących na zewnątrz, czy tam ładujących i wkładających, bo jeszcze są troszeczkę dalej chłodziarnie, które trzymają te jajka. Dużo już tego mają, tego jedzenia. Nie są wystraszone, są dosyć przyjazne. Uśmiechy mają, chociaż powiem wam tak, no, chów zwierzęcy przemysłowy to jednak jest ciężki dla zwierząt i rozumiem, że takie są w dzisiejszych czasach warunki, ale chcę... O, wentylatory się gdzieś włączyły. Ale chcę podkreślić, że w dzisiejszych warunkach, o, to jest urządzenie, które czyści odchody. Proszę bardzo, wyrzuca odchody co jakiś czas. A, i pióra, i wrzuca. Mówili mi, że te odchody i te pióra są sprzedawane jako nawóz. Że to jest też część biznesu, czyli to jest takie w gruncie rzeczy cały czas kręcący się biznes. No i jest tego dużo. To się włącza co pewien czas. Tutaj jest sterowane przez poważny, nowoczesny sprzęt. No to na transformatorach to idzie od góry do dołu.
Przesuwa się. Wydaje się, że prosty biznes. Na pewno prosty biznes, no ale wymaga inwestycji, wymaga energii. Proszę, tutaj są wentylatory. Teraz jest zima, więc używają tam, mają pod plandekami te chłodziarnie, bo jest zimno, jest minus 5 stopni, czy tam minus 3 stopnie, tutaj coś takiego. No i proszę, tak to wygląda. Maszyna mi mówi, że potrzebuje więcej światła, ale nie mam super więcej światła, więc muszę się zadowolić tym, co mam. Czyli tak, szedłem tą, raz, dwa, trzy, cztery drogi. I to idzie od razu tam, widziałem za tą jajcarnią jest taki ogromny zbiornik, który zbiera to, ładuje to i pakuje to tam. Spróbuję to nakręcić, jeśli mi pozwolą. Zresztą patrzą się na mnie jak na wariata, że się interesuje takimi rzeczami. Muszę przyznać, że to mi się bardzo podoba. Ok, spróbuję to przeskoczyć. Udało mi się. I co pewien czas się ten Ok, zatrzymał się ten transformer i przesuwa. Co mi powiedziano jeszcze, że najwięcej jajek jest po całej nocy, z całego rana i po południu. No teraz jest, nie jest popołudnie, teraz będzie, zbliżamy się do wieczora, dopiero chyba jutro rano będzie więcej jajek. Jak będę miał troszeczkę więcej szans jutro zobaczyć, nakręcić, na pewno to nakręcę i zrobię. Średni dochód, nie dopytywałem się, bo to chyba takie troszeczkę niegrzecznie, ale widziałem, jak żyją, to pozwala na godne życie pewno całej rodzinie, która tutaj pracuje, mama, tata, brat, no i dziedziczka jajcarna, która prowadzi generalnie całą księgowość i biznes, ale mieszka w mieście. Nie mieszka tutaj, bo ją irytuje, że musi codziennie jeździć do miasta, więc w tygodniu mieszka w mieście, a na weekendy tutaj przyjeżdża. Przy okazji, jak będzie grzecznie, jeśli będę uważał, że będę mógł nakręcić, to wam nakręcę ich posiadłość. To jest taki ogromny dom składający się tam chyba z 4 wejść. Ja tak na oko określam, że jakieś 600 metrów kwadratowych. To wszystko zrobione tak według takich no, chińskich standardów, czyli wszystko w porcelanie, wszystko. Oj, wściekły się kury, uciekam. Chór kur jest dosyć taki ciekawy. Na jedno kopyto, na jedno dyktando. Także... <laughs> Ale są takie... Ojo, ale zakurzyły mnie. Jestem cały upaprany. Kompletnie cały upaprany. Do roboty się tutaj przyjmę.
Pi razy drzwi, i tak ogólnie rozmawiałem, taka jajcarnia może przynosić nawet do 3 milionów dolarów rocznie. Równowartość 3 milionów dolarów rocznie profitu po kosztach. Mają ich 8 tych. Tam to, co chodzę, to jest najmniejsza właśnie w tym momencie, bo tam w głąb tej całej tutaj tej posiadłości znajdują się takie ogromne, bardzo długie tunele, no ale tam nie chcę wchodzić. Poza tym one nie wszystkie są otwarte. A ten jest właśnie otwarty, bo wiedzieli, że przyjadę i będę kręcił produkcję hollywoodzką. Zgubiłem dziedziczkę, gdzieś szła za mną i tłumaczyła mi troszeczkę wcześniej, ale ona ma to na co dzień, więc to ją męczy. I pewno nudzi. Zajmuję się tym z punktu widzenia biznesowego tylko. Rodzice natomiast i tam część rodziny i pracownicy to wykonują pracę fizyczną, jak i wykonują pracę, która polega prawdopodobnie na no, obsłudze tego maszyny, no bo to jest w gruncie rzeczy fabryka. Podkreślę jeszcze raz, jeszcze raz podkreślę, to jest mała rodzinna firma i w porównaniu do tego, co widziałem w Alabamie w Stanach, to te kury tutaj o wiele fajniej wyglądają, zdrowiej, znaczy zdrowiej. Tam przede wszystkim te kury chyba były czymś naćpane, siedziały cicho, nie ruszały się, a te tutaj są takie raczej wyglądające na zainteresowane i chęcią udziału w produkcji filmowej. A niesamowity jest ten odgłos tego. A myślę, że tyle na tyle. A w komentarzach dołożę i dodam więcej informacji, które uda mi się zebrać i ewentualnie skomentować dodatkowo albo dokręcić jutro następny film, dodatkowy film z ciekawostkami związanymi z dietą kur, jak woda jest podawana, bo wodę widzę, nie widzę, aha, są zraszacze, są tam w środku zraszacze, każda ma dwa dzióbki, tam woda kapie z nich, także sobie mogą popijać wodę. No i dowiem się, jaki jest skład karmy, i dowiem się, kto jest głównymi odbiorcami i no i jak do takiego Eldorada kurzanego można było dojść. Ciekawostką jest, że jej dziadkowie mieli tutaj ceglarnię jeszcze za starych czasów przed republikańskich, także no znikąd te pieniądze się nie wzięły. No, mam na imię Jarek, ja mieszkam w Chinach od 14 lat, tyle na tyle. Krótkie sprawozdanie z jajcarni. Dokręcę na pewno troszeczkę więcej, jak będzie więcej informacji, albo pójdę do tej bardziej zmechanizowanej. I to jest chiński biznes.